Więc lecimy dzisiaj z kolejnym teścikiem. Są to petardy prosto z Belgii, które dostałem od sklepu Piropolska, któremu serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Nietjes od Zena. Tak jak mówiłem, belgi-, belgijski importer. W neku mamy czterdzieści gram na paczkę, dwadzieścia sztuk w opakowaniu, więc wychodzi dwa gramy prochu nek na sztukę. Petardy są bez flary, więc powinno być całkiem fajnie.
No, z, ubie- z ubiegłego roku
Oczywiście C E jest, więc są to praktycznie najnowsze petardy, jakie teraz z tych wyszły.
są już odpakowane i tak wygląda w środku.
I w środku wyglądają całkiem fajnie, na pewno duży plus za yy, design, bo mi się akurat taki design podoba z błyskawicami w ogóle. Jedna widzę, że jest tutaj pogięta, więc troszkę minusik do jakości, no ale zobaczymy, bo petardy mają przede wszystkim fajnie wybuchać, na drugim miejscu być ten.
Czyli łowca burz z ciebie.
Dokładnie.
Tak jak ja.
Dobra, testujemy.
Jak to mówię, to się wytnie.
No dawaj, dawaj. Ja bym raczej dalej uciekł, bo naprawdę fajnie wybuchnęły. Jak na taki ga-, ciężki garnek jest całkiem okej. Teraz zobaczymy, jaki krater
Dym, tak, dym dzięki temu garnkowi to tak z góry opada.
<laughs> zrobi krater w ziemi. Znaczy w piasku. Fajna fontanna z lądu.
Zrobi dobry. Kółeczko widziałeś?
Wow! Tak głęboko w piasku zakopana? No, ładnie. Bardzo ładnie.
A tutaj właśnie głębokość podobna, ale bardzo duża różnica, jeśli chodzi o szerokość, rozmiar tego kółka.
Tak, więc naprawdę dwa gramy, prawdziwe, porządne dwa gramy petardy. No i,
Tylko muszę sobie stanąć, bo teraz mi nie wyszedł trochę rzut. Dlaczego? Że mi się odsunął kamień spod nogi wtedy, jak miałem wyrzucać.
i ostatni teścik, czyli wybuch z daleka. O tym mówiłem, że ten ląd nie lubi się od razu zapalać.
Może się
Ło, ale poleciała.
Nie tak daleko, ale wysoko było.
Pali się.
Super krakery nie będą miały łatwo.
Nie będą miały, zdecydowanie. Ode mnie łapka w górę. No i tak, nasze nietieski. Naprawdę widać, że te petardy mają dwa gramy. Mm, powiedziałbym, że tyle gramów mają i, i, i to się zgadza. Te dwa gramy czuć i widać. Niestety słaby ląd, ale na szczęście dosyć długi, wolno się palący jest ok tutaj w tym wypadku. Tylko że jak widzieliście, nie wybuchają w wodzie. Później jeszcze odpaliliśmy nitraty, które mają taki sam ląd i jeszcze jednego nietiesa i one tak sobie raz wybuchnie, raz nie wybuchnie w wodzie, więc raczej bym ich nie wrzucał, bo macie tak pół na pół szans, że wybuchnie, a drugie pół, że nie, więc tak naprawdę jakby się całą paczkę odpalili, to myślę, że tak z połowa petard by mogła nie wybuchnąć, a też tak długo ich nie ma co trzymać, bo nie ma co ryzykować, chociaż też dużej mocy nie mają, więc myślę, że krzywdy by nie zrobiły, ale za to huk jest naprawdę przyzwoity, jak na petardy tej wielkości. No, cena nie jest zbyt niska, jakość wykonania też nie jest w nich szałowa, no ale za piętnaście złotych myślę, że Mogą być. Tym bardziej, że one raczej będą na rynku, nie znikną. Ode mnie ocenka pięć yy, z plusikiem na dziesięć i widzimy się w kolejnych materiałach. Dziękuję za oglądanie i dziękuję Piropolsce za podesłanie ich do testu. Siemanko.